Dlaczego Francja upadła w 1940 roku? Największy szok II wojny światowej. Pierwszy. Francja przed wojną. Pozorna potęga. Na krótko przed wybuchem II wojny światowej Francja była uznawana za jedno z najsilniejszych państw militarnych świata. Dysponowała ogromną armią lądową, nowoczesną artylerią oraz doświadczeniem wyniesionym z Wielkiej Wojny. Największą dumą Francuzów była jednak Linia Maginota – gigantyczny system betonowych fortyfikacji, bunkrów i podziemnych twierdz ciągnących się wzdłuż granicy z Niemcami. Była to inwestycja warta miliardy franków, symbol wiary w to, że przyszła wojna będzie przypominać koszmar okopów z lat wcześniejszych. Francja była przekonana, że jest gotowa. Problem polegał na tym, że wojna już się zmieniła. 2. Plan Niemiec. Blitzkrieg i Ardeny. Niemcy doskonale wiedzieli, że frontalny atak na linię Maginota byłby samobójstwem. Zamiast tego postawili na Blitzkrieg, wojnę błyskawiczną opartą na szybkości, zaskoczeniu i ścisłej współpracy lotnictwa z wojskami pancernymi. Kluczowym elementem planu było uderzenie przez Ardeny, gęsty, pagórkowaty teren uznawany przez Francuzów za naturalną barierę nie do przejścia dla czołgów. Niemcy uznali to za idealne miejsce ataku. Gdy francuskie dowództwo spodziewało się głównego natarcia gdzie indziej, niemieckie dywizje pancerne przełamały front tam, gdzie nikt ich nie oczekiwał. Trzeci. Chaos dowodzenia. Armia bez decyzji. Francuska armia nie była słaba technicznie, ale była sparaliżowana mentalnie. Dowodzenie było powolne, rozproszone i oparte na przestarzałych schematach. Generałowie czekali na rozkazy, zamiast reagować na dynamiczną sytuację na froncie. Brakowało komunikacji, koordynacji i odwagi decyzyjnej. Gdy Niemcy wdarli się głęboko na tyły aliantów, francuskie dowództwo nie potrafiło ani przeprowadzić skutecznej kontrofensywy, ani zorganizować obrony. Armia, która miała być tarczą Europy, zaczęła się rozpadać od środka. 4. Psychologiczny szok społeczeństwa. Upadek Francji nie był tylko klęską militarną, był katastrofą psychiczną. Społeczeństwo, które wierzyło w swoją siłę i bezpieczeństwo, zostało kompletnie zaskoczone tempem wydarzeń. Miliony ludzi uciekały na południe kraju, drogi były zapchane uchodźcami, a państwo traciło kontrolę nad sytuacją. Mit francuskiej potęgi runął w ciągu kilku tygodni. Strach, dezorientacja i poczucie zdrady elit doprowadziły do kapitulacji szybciej, niż ktokolwiek mógł się spodziewać. Piąty. Skutki upadku Francji. Zmiana losów wojny. Kapitulacja Francji wstrząsnęła światem. Wielka Brytania została sama przeciwko III Rzeszy, a Niemcy przejęli kontrolę nad ogromnym obszarem Europy Zachodniej. Powstał rząd Vichy, a kontynent znalazł się pod dominacją Hitlera. Upadek Francji udowodnił jedno. Nowoczesna wojna to nie tylko liczby i fortyfikacje, ale przede wszystkim elastyczność, dowodzenie i zdolność adaptacji. Ta lekcja pozostaje aktualna do dziś.
Zakończenie. Historia Francji z 1940 roku to opowieść o tym, jak państwo przygotowane na wojnę przegrało, bo przygotowało się na poprzednią. To jedna z najważniejszych lekcji XX wieku i jeden z najbardziej szokujących momentów II wojny światowej.